Cześć wszystkim, z tej strony Svamp. Chciałem wam powiedzieć, że drugiego czerwca będzie miała miejsce premiera gry Valorant. Oznacza to, że gra będzie dostępna dla każdego. Dodatkowo otrzymaliśmy informację, że dwudziestego ósmego maja zostanie zakończona zamknięta beta, aby zespół odpowiedzialny za Valorant mógł przygotować się premierą gry, zresetowania kont graczy i wprowadzenie nowej aktualizacji. Wraz z premierą gry wszyscy gracze zaczną od zera, by zachować równe szanse. Dodatkowo ci gracze, którzy w trakcie trwania zamkniętej bety dokonali zakupów w grze, otrzymają dodatkowe bonusy. Premiera Valorant przyniesie również nowy tryb gry, nowego agenta oraz prawdopodobnie nową mapę. Świetną wiadomością dla polskich graczy może być fakt, że Riot planuje uruchomić nowy serwer w Warszawie, co z pewnością spowoduje zmniejszenie pingu w grze. Nowym trybem gry będzie prawdopodobnie tryb Orbs, który będzie polegać na zbieraniu kul dających różne dodatkowe bonusy w grze, takie jak odnawianie życia czy ujawnienie pozycji wroga i tak dalej. Nowym agentem będzie prawdopodobnie kobieta, bazując na ujawnionym przez Riot Games zdjęciu line-upu postaci. W prawym rogu zdjęcia można zauważyć kobiecą nogę w obcasie. Bazując na przeciekach prawdopodobnie będzie to postać Vampire i będzie ona wyglądała tak. Zaprezentuję teraz dźwięki tej postaci, które także zostały ujawnione w przeciekach.
Death to all betrayers. We will claim you.
Drugą możliwością może być to agent Sabine. Jej ikonka wygląda tak jak na załączonym obrazku oraz możemy usłyszeć dialogi innych agentów dotyczące tej postaci.
Every enemy has a place in my heart.
Remember, everyone, she can only suck our souls after we die. What a charming woman. I saw your secrets. They made you weak.
Don't die here, Sabine. I need your secrets. Stay alive, Sabine. Sabine, look at the monsters we've become. At least you have flesh to hide your horror. Just think, Sabine, you used to heal with your skill. Funny. Sage, the life you give. Do you ever wonder where it's taken from?
I had to kill you. I know I am over there, but my mind rejects the thought. Does she feel the same?
Sabine, Sabine, what have you been working on over there? I'm curious, but you don't need to be alive for me to find out. I'm coming for you, Sabine! Rest, you tired.
Niewykluczone jest, że Sabine może być tą samą postacią co Vampire, ponieważ w jednym dialogu możemy usłyszeć, że wysysa urok i dodatkowo postać ta jest połączona w plikach gry z wampirem. Ostatnią niespodzianką będzie nowa mapa. Będzie się ona prawdopodobnie nazywała Ascent, przypominającą z wyglądu Wenecję. Tak będzie wyglądała jej minimapa. Dziękuję za oglądanie, nie zapomnijcie zostawić subskrypcji i łapki w górę oraz żeby wbić na Instagrama. Wpiszcie w komentarzach, czy też wyczekujecie premiery gry tak jak ja i jakie są wasze podejrzenia co do nowego agenta w grze. Czy będzie to Vampire, czy według was ktoś inny. Chciałbym was jeszcze poinformować, że psuje mi się karta graficzna i wyskakują mi na niej artefakty, przez co nie mogę grać w żadne gry ani robić dla was live'ów. Nawet ciężko było mi zrobić dla was taki odcinek, ponieważ podchodziłem do niego pięć razy i za każdym razem wyskakiwały mi artefakty i komputer się resetował. Postaram się wrócić dla was jak najszybciej. Aktualnie muszę zrobić przerwę od YouTube'a, ponieważ muszę naprawić kartę graficzną lub ją kupić nową. Trzymajcie się.